Wszystkie miski mamy już opatentowane. Każdy rozmiar miski jest ważny, no bo mówi nam o ilości, o dawce dobowej, jaką ma dostać dany zwierzak, bo żeby to była sama przyjemność. To też jest bardzo ważne, musimy spróbować najpierw tego, <laughs> co dajemy zwierzętom. <laughs> Oczywiście oprócz robaków. Lubię ziemniaki cieplutkie z masełkiem, z solą. Staramy się im nie wyjadać nic. Jak każdy, one mają lepszy i gorszy dzień. Jak są takie jakieś osowiałe albo smutne, to siedzimy u nich więcej, próbujemy je jakoś nie tyle zagadać, no bo nie rozumieją naszego akurat języka, ale chodzi bardziej o jakąś nową zabawkę albo właśnie jakąś przekąskę. Mleczy jak było dużo, to dostawały, one się tak strasznie tym zachwycały. Częstuj się, śniadanko. Smacznego. Pan z kamerą przyszedł i się obawiasz tego. Nowy przedmiot dla nich jest czymś takim niezrozumiałym. Kiedyś przyszłam w płaszczu przeciwdeszczowym, kaptur na głowie, to w ogóle nie chciały podejść, tak jakby obawiały się tego mojego złego przebrania. Co złapałaś? Banan! Młodszy to taka papuga. Jak już samiczka coś się zdecyduje zabrać, to on też się odważy. O, i banan! No to smacznego. Cieszę się, że macie apetyt. Dajemy. Iwanka to jest tutaj dobry nawigator. Ona zawsze mówi, gdzie jechać, gdzie stawać, co, ja wtedy. <laughs> To są małpy, które lubią się kąpać, więc robimy im takie prysznice. Wchodzisz ze mną?
No właśnie nie wiem, mogę wchodzić?
Możesz. Iwanka, podnieś mi włas! To jest właśnie współpraca. Przy takim sprzątaniu też możemy się dowiedzieć, czego małpy nie lubią, na co nie miały ochoty, co zostawiły z dnia wczorajszego. Widać, że tutaj marchewka nie była pożądana. Pytałaś się dzisiaj, po co mi te kalosze. Zobacz. Maluchy się chowają przed nami w domku. O, jedna odważna. Rozkładamy na dwa podesty, bo tutaj są samce i samice. Zawsze jest jakaś kłótnia, bo akurat ten ziemniak jest najlepszy, a nie tamten.